Bo to nie jest biznes, który trzeba cisnąć, który powoduje stres, który tam cuda niewidy robi. Ja nauczę Cię lekkiego biznesu. No oczywiście, robimy kawkę dzisiaj, czemu by nie? A o czym pogadamy? Pogadamy o tej jakże pożądanej, jakże wspaniałej i takiej tajemniczej pracy zdalnej. Czyli ludzi, którzy siedzą na Wyspach Kanaryjskich, w ciepłych krajach, sobie klikają, sobie coś tam robią i nie dość, że miliony zarabiają, to jeszcze w tych ciepłych krajach żyją. No jak żyć, powiedzcie? I ja sobie zdaję sprawę, bo teraz tak, ja tego nie osądzam, bo to jest jak najbardziej możliwe. Ale weźmy też pod uwagę zwykłego Jana Kowalskiego i Basię Kowalską, która ma dzieci, męża, ewentualnie rodziców, którym chciałaby pomóc, przy których musi być i ona nie pojedzie sobie na ciepłe kraje. Zresztą wiecie, to co oni pokazują, to jest high level taki. To jest taki wierzchołek, kurwa, Monteverestu. A jak wiecie, na Monteverest nie wchodzi się jednym krokiem. Więc co? Ta nasza przysłowiowa Basia Kowalska i Jan Kowalski też by chcieli popracować sobie w taki sposób. Ale nie mogą. Bo mają przekonania w głowie takie, jakie mają i te przekonania powodują, że oni myślą bardzo staromodnie. Zwróćcie uwagę, że dzisiejsze czasy jak najbardziej pozwalają na tego typu zarabianie pieniędzy. Jeżeli się upierasz usilnie, że tamci to oszuści, że w ogóle wszyscy to oszuści, a szczególnie ci, co tymi produktami cyfrowymi handlują, no to co ja ci mam powiedzieć? Masz rację. Natomiast ten, który powie, no ja też bym tak chciał i będę tak miał, on też ma rację. Dlatego poglądy w niektórych sprawach powodują, że jesteśmy bardzo ograniczeni. No ale co? Dobrze, nie chcesz w ciepłych krajach, nie chcesz, ale chcesz się tego nauczyć. Mało tego, bo ten sposób zarabiania nie powoduje, że musisz od razu babach rzucać pracę. Ważne jest wdrożenie po prostu tego w początek, zaczęcie tego robienia, wiedzieć, co trzeba zrobić na początku, żeby w przyszłości móc swobodnie na przykład odejść z etatu. I co? Jak? Już wam opowiadam. Słuchajcie mnie uważnie. Od 17 lat jestem przedsiębiorcą. Byłem tym standardowym przedsiębiorcą, ale byłem też, no zasadniczo jestem, tym nowoczesnym.
I stworzyłem program Biznes od Zera Pro, który pokaże, w jaki sposób wykorzystywać właśnie te technologie nowoczesne, to wszystko, jak to ma funkcjonować, jak ustawiać reklamy na Facebooku, jak się komunikować, jak nawiązywać relacje w mediach społecznościowych i wiele, wiele innych rzeczy. Zdobędziesz tą wiedzę w okresie 4 miesięcy, bo tyle będzie trwał program. Program będzie opierał się na kursach VOD, na webinarach, na konsultacjach i na osobistym szkoleniu pod koniec programu. Więc jeżeli dalej chcesz żyć w swoim przekonaniu, że się nie da, żyj. Ja Ci jednak życzę jak najlepiej. Ale jednak, jeżeli w tym okresie noworocznym chcesz coś zmienić, to zaprzęgaj się w cugle i bądź u mnie na programie. Ja dołożę wszelkich starań, żeby wytłumaczyć Ci, wyjaśnić krok po kroku, jak to wszystko działa, jak to funkcjonuje, jak do tego dojść. Bo jak widzisz, wcale nie trzeba dzisiaj mieć firmy produkcyjnej, która robi obroty milionowe po to, żeby zarobić miliony. Absolutnie nie. Ale też śpieszę donieść, że mój program nie nauczy Cię zarabiać milionów. Mój program da Ci wolność. Jeżeli tą wiedzę wykorzystasz w odpowiedni sposób, będziesz wolnym człowiekiem, który ma pieniądze, ale przede wszystkim ma czas. Czas na doświadczanie życia, czas na cieszenie się życiem, bo to nie jest biznes, który trzeba cisnąć, który powoduje stres, który tam cuda niewidy robi. Ja nauczę Cię lekkiego biznesu. Pozdrawiam serdecznie.